Cześć wszystkim, z tej strony Kasia i witam Was na moim kanale. E, dzisiaj przychodzę do Was z nietypowym trochę filmem na moim kanale, ponieważ jest to booktag, a mianowicie It's Finally Fall booktag, e, który jest taki bardzo jesieniarski, gdzie no ja jestem jesieniarą, e, więc mam swój ulubiony sweter, mam kawkę, kocyk, notatki z pytaniami odnośnie tego booktagu, więc możemy zaczynać. I pierwszą kategorią to jesienne powietrze jest rześkie i czyste, czyli pokaż książkę z żywą oprawą. E, I tutaj oczywiście nie mogłam wybrać innej książki, bo tylko ta książka kojarzy mi się właśnie z żywością e, oprawy zarówno treściowej, jak i graficznej, a jest to e, Niedźwiedź i Słowik od Katrin Arden. E, nie mogło jej tutaj zabraknąć, ponieważ no, nie znam bardziej żywej fabuły i bardziej żywej okładki. Mamy tutaj do czynienia z pięknymi jesiennymi zwierzakami, tak samo jak mój piękny zwierz tutaj, jesienny. E, I no, ta okładka jest po prostu zachwycająca, plus historia w środku również jest zachwycająca. Mamy tutaj do czynienia z główną bohaterką Wasią, która jako jedyna widzi magiczne stwory rodem z legend słowiańskich. E, I myślę, że tyle by Wam wystarczyło. W zasadzie w kontekście tej książki nic więcej nie musicie wiedzieć. E, Jest tutaj taka bardzo snuta opowieść, ona jest taka bardzo klimatyczna. Jest tutaj przedstawiona stara Rosja, z którą mamy tutaj do czynienia podczas całej trylogii. I właśnie stare te pogańskie jeszcze ludowe wierzenia odnośnie małych duszków, które chronią ich domostwa przed złem. No i ja całą serię kocham całym sercem i bardzo, ale to bardzo Wam polecam. Mamy tutaj przede wszystkim zimowe klimaty i przede wszystkim zimę, aczkolwiek no ja bardzo, ale to bardzo polecam na każdą porę roku. E, ta książka będzie po prostu idealna i mam nadzieję, że Was też zachwyci, tak jak zachwyciła mnie. Drugą kategorią jest przyroda jest piękna, ale również umierająca. E, I tutaj mam za zadanie pokazać Wam książkę, która jest napisana pięknym językiem, e, ale opowiada o jakimś smutnym, ale ważnym temacie, typu na przykład właśnie strata. I może niekoniecznie o stracie Wam tutaj powiem, ale o samotności. I tutaj wybrałam dwie książki, które przeczytałam we wrześniu. Pierwszą z nich jest Blizna E, I tutaj właśnie główny bohater jedzie na pustkowie, żeby popełnić samobójstwo z dala od rodziny i planuje to już jakiś czas i jedzie do miasteczka, które jest owładnięte wojną. Styl pisania tutaj jest bardzo, ale to bardzo kwiecisty, taki bardzo obudowany jakimiś metaforami, właśnie takimi epitetami. Jest taki, że da się w nim po prostu zatracić. Ja nie do końca się w nim zatraciłam, ale uważam, że temat jest bardzo, ale to bardzo istotny, szczególnie w dwudziestym pierwszym wieku. I drugą książką, którą Wam tutaj pokażę, która też opowiada właśnie i o stracie, i o samotności, jest coś, w czym ja jestem totalnie, ale to totalnie zakochana. I jest to Dzień Dobry Północy. E, tutaj mamy do czynienia z science fiction, mamy dwutorową akcję, e, mamy tutaj Sullivan i mamy Agustina, e, którzy na różny sposób przedstawiają nam właśnie swoje odczucia związane z takim trochę końcem świata, tracą łączność po prostu z resztą świata, nie wiemy, co się dzieje na świecie e, i oni nam opowiadają swoją historię, co musieli zostawić, co utracili, e, dlaczego są samotni. Jest to naprawdę bardzo, ale to bardzo pięknie napisane i jest to naprawdę bardzo, ale to bardzo wyjątkowa i wartościowa lektura, więc również polecam. Trzecią kategorią jest powrót do szkoły, czyli jesień to sezon powrotu do szkoły i tutaj mam Wam pokazać książkę non-fiction, która mnie czegoś nauczyła. I oczywiście było to dwadzieścia siedem śmierci Tobiego Obeda. Ja nie wiedziałam o historii rdzennych Kanadyjczyków zbyt dużo, więc ta książka po prostu pomogła mi zrozumieć ich sytuację. Jest tutaj bardzo dużo mięsa, bardzo dużo brutalności. No nie polecam po prostu, jeśli macie słabe nerwy, to bardzo nie polecam, ale naprawdę bardzo, ale to do, bardzo dobrze ukazuje właśnie obraz Kanady wcześniej. Teraz również jest głośno, ponieważ znaleźli kolejne groby właśnie tych rdzennych Kanadyjczyków na terenach e, jakichś tam klasztorów, kościołów, mniejsza o to. E, więc naprawdę ta książka Wam pozwoli zrozumieć co nieco o historii i kulturze rdzennych Kanadyjczyków. Następną kategorią jest, żeby się ogrzać, najlepiej spędzać czas z ludźmi, których kochamy, czyli fikcyjna grupa przyjaciół bądź rodzina, do której chcielibyśmy należeć. I u mnie będzie to oczywiście paczka przyjaciół z Siedmiu mężów Evelyn Hugo, której nie mogło tutaj po prostu zabraknąć. E, przyjaźń, która tutaj występuje i to oddanie i cała w ogóle postać Evelyn, e, jak totalnie do mnie przemawia. To jest nadal moja jedna z ulubionych książek I mogłabym naprawdę o niej rozmawiać z Wami godzinami, ale też nie chcę Was zanudzać, bo ona pojawi się też w jeszcze jednej kategorii. W każdym razie mamy tutaj do czynienia z tytułową Evelyn, która jest gwiazdą filmową i z jej opowieścią właśnie o jej siedmiu mężach i jak jej życie się zmieniało z każdym kolejnym mężem. Wszystkie wydarzenia są posegregowane chronologicznie. Jest naprawdę bardzo, ale to bardzo realistyczna główna bohaterka, czyli Evelyn. Jest taka, że ja bym się z nią mogła zaprzyjaźnić, pomimo tego, że momentami jej czasem nienawidziłam aż, bo no nie jest to dobra postać. Pomimo tego, że jest główną bohaterką, tutaj mamy właśnie pokazane, jacy ludzie są naprawdę, że nie ma czegoś takiego, że są albo biali, albo czarni, tylko że również mają wady i to tutaj zostało oddane bardzo, ale to bardzo dobrze. I z chęcią bym należała do tej paczki przyjaciół, pełnej wad, pełnej e, jakichś tam rozterek i naprawdę pełnej, pełnej, pełnej emocji. A jeśli chodzi o rodzinę, do której chciałabym należeć, to na pewno byłaby to rodzina z Baśnioboru. E, Baśniobór przeczytałam jakiś czas temu, pierwszy tom, teraz czytam drugi e, i bardzo, ale to bardzo chciałabym należeć do tej rodziny. E, pomimo tego, że dziadków poznajemy razem z głównymi bohaterami, czyli rodzeństwem, którzy przyjeżdżają do dziadków na wakacje i odkrywają magiczny świat Baśnioboru, którego strzeże właśnie ich dziadek. I po pierwsze, relacje pomiędzy nimi i sama opowieść jest bardzo klimatyczna i bardzo dobrze są oddane te relacje. A po drugie, byłabym spadkobiercą Baśnioboru, w którym e, chciałabym po prostu sobie zamieszkać i się e, zacząć nim opiekować. Także dwa w jednym i to jest właśnie rodzina, którą bym wybrała, gdybym miała teraz e, podjąć decyzję. I teraz jest kategoria, której najbardziej się obawiam, ponieważ tutaj mam Wam zaprezentować stos książek, które wyglądają i przypominają jesienne kolory, a kategoria nazywa się Stos liści piętrzy się na ziemi i mam nadzieję, że je wszystkie uniosę, bo zgromadziłam ich dosyć sporo, a jeszcze mam takie, które mogłabym tutaj właśnie dołożyć, więc trzymajcie kciuki, żebym nie porozrzucała i nie porozbijała niczego. Więc mój stosik z jesienną kolorystyką prezentuje się o tak. I nie będę Wam tutaj opowiadać o tych książkach poszczególnie, bo po prostu mogłabym gadać godzinami. Dobra, pozwólcie, że już sobie odłożę. Szóstą kategorią jest jesień to idealny czas na opowiadanie historii przy kominku.
E, I książka, gdzie ktoś opowiada historię. E, I pierwszą taką książką jest Daisy Jones and the Six. E, tutaj mamy do czynienia z reportażem odnośnie właśnie The Six, czyli naszej tytułowej grupy muzycznej i Daisy Jones, która do nich w pewnym momencie dołącza. I ta książka Taylor Jenkins Reid nie podobała mi się aż tak bardzo jak Siedmiu mężów Evelyn Hugo, no ale chciałam Wam pokazać po prostu inną, bo tam w Evelyn Hugo też mamy do czynienia z historią opowiedzianą czyimiś słowami, czyli właśnie z biografią. Tam właśnie pisze biografię druga nasza główna bohaterka. I tutaj mamy bardzo podobną sytuację, bardzo podobny koncept, którym podążyła autorka. No ale tutaj jak najbardziej się wpasowują obie pozycje. A drugą taką pozycją, którą mogłabym Wam tutaj pokazać, jest Pod kluczem, gdzie nasza główna bohaterka pisze listy do prawnika. A pierwsze zdanie listów jest: Panie Wrexham, to ja jestem tą nianią ze sprawy Elin Courtów i nie zabiłam tego dziecka. Więc jest jak najbardziej trzymający w napięciu już od początku. I później jakby ta forma listowna się trochę rozmywa na przestrzeni stron, ale początek i koniec ma właśnie taki, taką snutą opowieść i snutą e, historię właśnie przez główną bohaterkę, która no, siedzi w więzieniu. Następną kategorią są noce, które stają się ciemniejsze i ma być tutaj taka przerażająca, taka straszna e, historia. I ja szczerze mówiąc nie wiem, czy taką mam, na pewno nie mam jej tutaj przy sobie, ale mogę Wam w tej kategorii polecić, jeśli chodzi o klasykę grozy, e, coś, co mnie przyprawiło delikatnie o ciarki, ale uważam to za bardzo dobrą pozycję i jest to Adwokat Diabła, który czytałam bodaj w zeszłym roku. Więc bardzo polecam. Nie mam jej przy sobie, więc pewnie gdzieś tutaj się pojawi okładka. No ale tutaj do tej kategorii jak najbardziej pasuje. I następną są dni, które stają się coraz zimniejsze, czyli krótka i wzruszająca lektura, która potrafi ogrzać nas w zimny i deszczowy dzień. I tutaj również nie mam tej książki przy sobie. Tutaj Wam się pojawi zdjęcie i jest to oczywiście Zanim wystygnie kawa. Ja ją czytałam ostatnio, są to, jest ona dosyć króciutka, bo ona ma chyba z dwieście, z dwieście pięćdziesiąt stron. Są to cztery opowiadania, ale ja się wzruszyłam pod koniec i polecam ją naprawdę każdemu, na każdy humor, szczególnie na te gorsze momenty. I przedostatnia kategoria, czyli jesień wraca co roku, czyli ulubieniec, do którego chcielibyśmy wrócić. I ja Wam tutaj może nie pokażę ulubieńca, chociaż no musiałabym Wam pokazać Evelyn Hugo, której planuję zrobić reread. E, Ale nie będę się już o niej rozwodzić, ale bardzo chciałabym wrócić, szczególnie że teraz wyszedł drugi tom do świata e, Bielin, czyli Tajemnica domu w Bielinach. Drugi tom nazywa się Tajemnica Dąbrówki. I ja bym bardzo chciała wrócić właśnie do tego świata, bo pierwszy tom mi się bardzo, ale to bardzo podobał. Pamiętam go bardzo dobrze, a czytałam rok temu w jednym z pierwszych vlogów tutaj na kanale. I ostatnią już kategorią jest jesień, to idealny czas na wieczory z książką. I tutaj moim zadaniem jest pokazać Wam e, jakieś moje przybory do czytania. No i oczywiście nie obędzie się tutaj bez moich zakładek. Może nie wszystkie są bardzo jesienne i w jesiennych tonach, ale e, ja bez moich zakładek się nie rozstaję i w każdej książce mam zakładki. I oczywiście drugą rzeczą, której nie mogło tutaj zabraknąć, są znaczniki. No i co? Oczywiście ciepły kocyk, który mam tutaj przy sobie też, e, żeby się po prostu ogrzać. Duży kubek z kawą do czytania, idealny. I oczywiście świeczki. E, ja akurat mam na chwilę obecną tom z Bridget, ale przede wszystkim teraz u mnie króluje kominek, który pali się tutaj no, prawie dwadzieścia cztery godziny. Odkąd wstaję, go zapalam. Teraz mam go zgaszonego, żeby Wam go po prostu ładnie pokazać. I jest to mój kominek z żabką i odkąd wstaję, pali się aż do wieczora, chyba że sobie troszeczkę o nim zapomnę, ale rzadko mi się to zdarza. No i co? Dzisiaj to na tyle. Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Koniecznie dajcie mi znać, czy taki format Wam się podoba, a ja się z Wami żegnam. Na razie!